Dzień dobry. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać coś kooperacyjnego. Do tej pory było sporo gier rywalizacyjnych, teraz zajmijmy się czymś, gdzie można współgrać. Jest to gra AI Space Puzzles, wydana w Polsce przez wydawnictwo Smart Flamingo. Grę dostałam do recenzji, a o czym jest ta gra? Wcielamy się w ludzi, którzy uratowali się z wielkiej nuklearnej zagłady. Lecimy sobie statkiem kosmicznym, śpimy sobie smacznie w kapsułach i bum, włącza się alarm, błąd krytyczny. Tylko my możemy uruchomić procedurę bezpieczeństwa. Ale nie jest to takie proste. Mamy za to sztuczną inteligencję, która prowadzi nas krok po kroku. Nie zawsze jednak jej podpowiedzi są wprost i idealne. Dlatego chodzi tu o to, żebyśmy się porozumieli ze sztuczną inteligencją w taki sposób, by nas uratować i pędzić w nieznane w kosmos dalej. Czy nam się to udało? To zobaczycie w dalszej części filmu, a teraz zapraszam Was na zasady gry. Przygotowanie gry. Wybierzcie gracza, który przejmie rolę sztucznej inteligencji. Osoba ta natychmiast rozstawia przed sobą zasłonkę. Potasujcie 16 kart pomieszczeń i rozmieśćcie je w kwadracie 4x4. Obok połóżcie kartę rund oraz 4 karty kluczy. Utwórzcie pulę znaczników, kostek i pionków. AI tasuje talię kart układów docelowych i dociąga jedną z nich. Kartę chowa za zasłonką, a reszta kart trafia do pudełka. Jeśli chcecie zwiększyć poziom trudności rozgrywki, możecie użyć kart kryzysowych układów docelowych. Z księgi scenariuszy wybierzcie jeden z kilkudziesięciu dostępnych. AI otrzymuje zestaw żetonów podpowiedzi zapewniany przez wybraną misję. Pozostałe odłóżcie do pudełka. Jeden z neutralnych znaczników połóżcie na wskazanym przez misję polu karty licznika rund. Zapoznajcie się również ze specjalnymi zasadami konkretnej misji i wykonajcie ewentualne kroki dodatkowe. Czas zacząć grę. Zasady gry. Celem gry jest odwzorowanie układu z karty na planszy w wyznaczonej liczbie rund.
Gracze będą musieli ustawić pionki w odpowiednich kolorach na wskazanych polach. Do konkretnych pionków będą musieli również przypisać odpowiednie klucze, a w niektórych scenariuszach trzeba będzie również ustawić konkretne wartości na kostkach. Kostki umieszczamy na planszy razem z pionkiem. Kiedy kładziemy pionek na planszę lub go zdejmujemy, wartość kostki należy ustawić na jedno oczko. Liczba oczek symbolizuje, ile razy trzeba przekręcić odpowiedni klucz, aby uruchomić procedurę bezpieczeństwa. Gra składa się z rund, podczas których swoją turę wykona gracz AI oraz kosmonauci. Tura AI. AI przy pomocy posiadanych żetonów musi udzielić kosmonautom podpowiedzi. Ta wartość wskazuje, z ilu żetonów można skorzystać podczas pojedynczej rundy. Żetony mogą się stykać oraz nachodzić na siebie, jednak zawsze muszą być układane obrazkiem do góry. Gracz układa podpowiedzi za zasłonką i dopiero gdy jest gotów, odsłania je, pamiętając, by nie pokazać innym graczom karty układu. Na przykład w ten sposób gracz może dać znać, że pionek w tym kolorze ma znajdować się w pomieszczeniu z tym symbolem. Gracz AI nie może komunikować się z pozostałymi graczami w inny sposób niż poprzez pokazanie żetonów. Nie można rozmawiać, nie można robić min, nie można przewracać oczami, trzeba być profesjonalistą. Tura kosmonautów. Gracze wspólnie decydują, jak zinterpretować uzyskaną podpowiedź, by przesunąć pionki na planszy. Również oni mają ograniczoną liczbę akcji na rundę, wskazaną w tym miejscu opisu misji. Każdą akcję mogą poświęcić na postawienie pionka na planszę lub jego z niej zdjęcie. Mogą oni również przestawić pionek na dowolne inne miejsce na planszy, a w scenariuszu, podczas którego używane są kostki, zmienić wartość jednej z nich. Gracze mają również dostęp do 4 kart kluczy, na których mogą zaznaczyć zdobyte podczas gry informacje. Układanie i przesuwanie znaczników na kartach nie jest akcją i może być wykonywane w dowolnym momencie tury. Można na nich umieszczać dowolną liczbę kostek w kolorach pionków, jednak w momencie deklaracji położenia docelowego na każdej z kart musi znajdować się dokładnie jedna kostka wybranego koloru. Na tych polach kosmonauci umieszczają elementy, gdy nie są do końca pewni, czy wszystko dobrze wydedukowali. W rzędzie poniżej zaznaczamy tylko te elementy, co do których mamy pewność. Tutaj kładziemy kostkę w kolorze pionka, który ten klucz ma posiadać. Neutralna kostka w tym sektorze informuje nas, czy jesteśmy pewni, czy też nie, że klucz znajduje się w odpowiedniej lokacji. Te pola brane są pod uwagę tylko w scenariuszach powiązanych z kostkami. Tu również zaznaczamy, czy jesteśmy pewni ich wartości, czy też nie. Na koniec rundy kosmonauci przesuwają znacznik rundy na kolejne pole, co daje sygnał graczowi AI do przygotowania kolejnej podpowiedzi. Koniec gry.
Gra może zakończyć się w dwóch momentach. Kiedy licznik rundy dojdzie do pola z klepsydrą, albo gdy w dowolnej rundzie gracze deklarują ułożenie układu i sami przyniosą kostkę na ostatnie pole toru. Gracz AI odkrywa kartę układu i wspólnie sprawdzacie, czy wszystko się zgadza. Odwzorowanie jest poprawne, gdy na każdej karcie klucza znajduje się tylko jedna kostka w kolorze pionka, a sam pionek stoi we wskazanym pomieszczeniu. Układ może wymagać również ustawienia konkretnych wartości na kostkach albo umieszczenia pionka na polu X. Jeżeli układ jest prawidłowo odwzorowany, gracze odnoszą zwycięstwo, jeśli nie, przegrywają. I tak wyglądają podstawowe zasady gry. Jeżeli scenariusz wymaga jakichś zmian, znajdziecie wszystkie informacje w księdze scenariuszy. Gra oferuje dwa tryby rozgrywki. W trybie presja czasu kosmonauci mają tylko 45 sekund na wykonanie wszystkich swoich akcji. Sabotażysta wymaga przynajmniej 3 kosmonautów przy stole. Przetasujcie te karty, rozdajcie je graczom. Gracz, który będzie posiadał tą kartę, wygrywa wtedy, kiedy misja się nie powiedzie. A teraz zapraszam Was już na naszą rozgrywkę. Zaczynamy rozgrywkę. Będzie to na pewno najtrudniejsza rozgrywka dla mnie, ponieważ nie mogę się odzywać. I jestem sztuczną inteligencją. Ale to, że nie mogę się odzywać, jest chyba najtrudniejsze, dlatego Krzysiu powie, co będziemy robić.
Magda nie umie się nie odzywać. To jest nasze czwarte nagranie, w którym nie będzie się odzywać, czyli się będzie <laughs> odzywać. Ale spróbujemy. Mamy tą misję trwającą 9 rund. AI może udzielać podpowiedzi składających się z 5 żetonów. Ja mogę wykonać 4 akcje na turę. I jednocześnie na planszy mogą być tylko 4 pionki. Proszę o pierwszą podpowiedź. <laughs> Okej, pantomima, dwa słowa. Wylosowałaś kartę?
Mhm.
To zaczynaj. No i mamy pierwszą podpowiedź, która niewiele podpowiada. Piątka ma być w takim pomieszczeniu i to chyba jest to pomieszczenie. Tylko co z tego? To najpierw sobie wsadzę tam coś, żeby pamiętać. Bum. Okej.
I w drugim pomieszczeniu chyba po skosie ma być trójka. Może tak być, ale nie musi. Wezmę sobie na razie żółtego. Wstawię go tu. Znowu na jedynkę. Dobra, żeby cokolwiek zapamiętać, to muszę użyć... Zrobię sobie tak. Na razie może będę pamiętał, że to jest w tych pokojach. A dwoma pozostałymi akcjami wystawię sobie jeszcze dwa ludziki. Zobaczymy, czy to ma sens, czy nie ma sensu. Niebieski pójdzie tu. I też dostanie jedynkę. A zielony pójdzie tu. I nie zgadniecie, też dostanie jedynkę, bo nie ma innego wyjścia. Mam nadzieję, że teraz chociaż dasz mi znać, czy któryś ludzik jest odpowiedni na planszy. Twoja kolej. O Jezu. Dobra. Tylko co z tego, że kolor się nie zgadza, jak ja nie wiem, jaki tam kolor powinien być. No bo ta informacja mówi, że czerwony kolor jest zły. Super. Ale jaki jest dobry? A w poprzedniej turze nie przesunąłem kosteczkę, nadrobiłem, jak Magda wymyślała podpowiedź. Nie mam tego jak zaznaczyć. Teraz nie wiem, czy żaden z tych kolorów nie jest dobry, mam wyrzucić czerwonego. No ciężkie z ciebie AI. Zdejmę go z planszy. Drugą akcją na jego miejsce wstawię czarnego. Jeżeli to ma być dobrze i tam ma być ten klucz, to zrobię, że czarny ma mieć ten klucz. Więc klucz i miejsce, a nie wiadomo koloru. Czyli na pewno wiemy, że to, nie wiemy jaka kostka, nie wiemy jaki kolor, także bardzo mało wiemy. Dobra. Mam jeszcze dwie akcje, z którymi nie wiem co zrobić. Totalnie.
Mógłbym przestawiać pionki, ale nie dostałem żadnego sygnału, że pionki stoją w złych miejscach. Nie wiem, czy cokolwiek znajduje się na odpowiednim miejscu. Nie wiem, czy zmieniać wartości na kostkach. Totalnie nic nie wiem. No to tą akcją ustawię tu 3, a tu ustawię 4, żeby były różne. Wszystko. O Jezu! Czyli co my tu mamy? To jest symbol tego pokoju. Z tego wnioskuję, że mam przenieść ten kolor tu. Ale co mam położyć tu? Never know. Dobra. Zrobimy tak i założę, że coś wiem. Przestawię tego tutaj, to jest jedna akcja i zamienię tą wartość na 5. To jest druga akcja. I uważam, że to będzie to, że żółty jest w dobrym miejscu, ma dobrą kostkę i wszystko ma dobre. Tak zakładam. Jedno byłoby z głowy. Tylko teraz co wsadzić tu? Czarny jest zły, czy czarny jest dobry? Dobra, zdejmę czarnego. Jedna akcja jeszcze mi została i wstawię tutaj białego. Z jedynką oczywiście, bo on dopiero co wchodzi na planszę. Na razie zakładam, że żółty jest ok, a całą resztę potrzebuję podpowiedzi od AI. <laughs> Twoja kolej. Wow, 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 ojejku. To jest dobrze, niby. Dobra, wartość 3 to pamiętałem z poprzedniej podpowiedzi. To pierwszą akcją zmieniam to na 3. I to będzie biała kostka i trójkątny klucz. Tak jak już byśmy mieli dwie rzeczy zablokowane. No to znaczy, że cała reszta jest źle? Właśnie nie wiem, czy mam zdejmować te kostki, zostawiać te kostki.
Mam 3 akcje do wykorzystania i nie wiem, co z nimi zrobić. Przesunę tego tu jedną akcją. Tego przesunę tu drugą akcją i tu zrobię wartość 5. Może wtedy będzie Ci łatwiej coś mi podpowiedzieć. Albo dobra, dam 6. Chociaż nie, te są zablokowane, to je olać. Ale jeśli tam jest błąd, to dam Ci 6. I to 4 akcje były, tak? Kostka, ruch, ruch, kostka, tak? 4 zrobiłem, nie zrobiłem za dużo.
Mhm.
Tura dobiega końca. Tadam! Ojejku. Czyli co, zielonego miałbym przenieść. No, czy one na siebie nachodzą? To jest mikrofon i takie coś. To chyba to jest ta lokacja. Teraz pytanie, czy ja mam zmieniać wartość, czy tylko je przemieszczać. To ja przeniosę tego typka tu jedną akcją. Co by tu jeszcze obstawić ciekawego? A zaryzykuję, że ten zielony to będzie klucz kwadratowy. Najwyżej powiesz mi, że coś zrobiłem źle. A to już zupełnie nie wiem, gdzie tego niebieskiego przestawić. Czy niebieski jest potrzebny, czy jest niepotrzebny. Czy tu ma zostać szóstka? Nic nie mówisz, <laughs> nic nie mówisz. Nie mam z kim pogadać na ten temat. Więc nie chcę tej szóstki zmieniać, skoro zostawiłaś, że szóstka i kolor się zgadza. Więc bym zostawił ich tutaj, tak na wszelki wypadek. Ale no mam dużo akcji do wykorzystania, nie wiem, co mam zrobić. Ruszać go, nie ruszać. Przepadną mi 3 akcje. Zepsute AI sobie nie radzi. <laughs> To chociaż zmienię wartość na 2. Bo mam taką ochotę. Dwie akcje przepadły, tura się skończyła.
Wow, wow, wow. Aż tak dobrze. Nie, to nie jest, że... No i teraz mnie, nie wiem. Bo to jest strzałka. Dlaczego dałeś strzałkę do tego? <laughs> Pomyliłeś żetony, czy to mam przenieść? Ja nie rozumiem. <laughs> Nie współpracujesz ze mną. Zakładając, że to jest na dobrym miejscu, no założę, że jest na dobrym miejscu, że chciałeś dać ptaszka, a nie przesuń gdzie indziej. A może jednak? Nie wiem. No i znowu mam 3 akcje do wykorzystania i nie wiem na co. Nawet 4, bo nic nie zrobiłem. Nadal nie wiem, czy niebieski powinien tu być, czy nie. Zrobimy tak. Tam, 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 tam. Jedna akcja. I jaka tam może być wartość? Nie wiem, czy na tych kartach te wartości się powtarzają, ale zakładam, że nie, więc tu musi być 2 albo 4, żeby było dobrze. Ty nie wzdychaj, bo wzdychanie to też podpowiedź, moja sztuczna inteligencja. Daj pomyśleć. Czyli chcesz, żebym zmienił na 4. Dobrze, już nic nie robię. Pokaż mi dobrą podpowiedź. 3 rundy do końca. No pokaż, nie bój się. O Jezu. Czyli zmień dwójkę na czwórkę. To pierwszą akcją zmienię na czwórkę, niech i tak będzie. I przenieś do lokacji. Tak blisko siebie wszystkie stoją. Interesting. Dobra, to jest chyba ta lokacja. Zakładam, że już wszystko wiem. Zobaczymy, jaka będzie twoja ostatnia podpowiedź.
Przesunąć czwórkę na pokój obok, a to czemu wcześniej pokazałaś ten pokój? <laughs> No pokazałaś ten symbol. A teraz jest inny symbol. Ale opowiesz potem, dlaczego tak pokazałaś. I to miało sens? Okej. Lunetka, bateria, nadajnik. Przenieść czwórkę na to pole. Dokonałem tego. I chyba <laughs> nic nie robię. Wielkie zwycięstwo. No zaraz, zaraz, pokaż kartę, bo już tak mieliśmy, że nie było wielkiego <laughs> zwycięstwa. Także tu mamy, że żółty ma mieć wartość 5, tak?
Tak.
I mieć ten klucz.
Kółeczko.
Zgadza się. Niebieski ma mieć kwadratowy klucz i wartość 4.
Tak.
Zgadza się. Biały ma mieć wartość 3.
3.
Zgadza się. I ten klucz.
Trójkąt.
I tam jest wartość 6.
Tak.
Dobra, to teraz wytłumacz mi, czym była przedostatnia podpowiedź, bo nie rozumiem.
Tu jest aż 3 symbole, a mam tylko 5 klocuszków, żeby pokazać, więc łatwiej mi było przesunąć się stąd tu, a potem dać tylko jednym pchnięcie, bo cała reszta stała.
Aha.
Ale jak zacząłeś kombinować, nic mi nie powiedziałaś, może ja to... W ogóle one już były ustawione, musiałam je tylko zamienić. Nic mi nie powiedziałaś, ziu, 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 ziu.
Ja już chciałem pozdejmować.
Ale nie kazałam ci zamieniać. Jak był zły kolor, to też ci pokazałam. Myślałam, że zrozumiesz, jak jest zły kolor, to znaczy, że go jeszcze nie ma na planszy. I zrozumiałeś. <laughs>
Gratuluję, to twoja wielka wygrana.
Nic nie mówiłam.
Przezwyciężyłaś.
Nic. Tak, udało nam się. Ciężka jest ta gra, bo nie można mówić, ale tak jest bardzo fajna. Tak właśnie wyglądają puzzle w kosmosie ze sztuczną inteligencją. <laughs> Dzięki. Jak mogliście zauważyć, tym razem udało nam się dogadać i udało nam się otworzyć wszystkie pokoje i zabezpieczyć statek, możemy frunąć dalej. Natomiast nie zawsze jest tak kolorowo i chyba od tego zacznę. I to jest jakby największa moja bolączka. To może być bardzo frustrujące, kiedy próbujemy komuś przekazać informację, szczególnie jeżeli jesteśmy AI, bo AI przekazuje informacje.
I ten ktoś nijak rozumie to, co chcemy przekazać. Najgorsze już jest to, gdy my próbujemy dostosować się do tej osoby, bo słuchamy tego, co mówi, bo jednak kosmonauci mogą rozmawiać i nawet powinni mówić, co robią, żebym ja na przykład jako AI wiedziała, w jaki sposób podpowiedzieć cokolwiek. I tu się zaczynają schody. Ja się próbuję podporządkować pod kosmonautów, a kosmonauci nagle wpadają na pomysł, że będą myśleć tak jak ja. I znowu totalnie się rozmijamy. Więc ten element gry może być naprawdę bardzo frustrujący. I występuje on właściwie tylko wtedy, kiedy gra się tą osobą AI, bo tutaj jest, znaczy ja przynajmniej to tak odbieram, to już takie moje odczucie, że jak nie potrafię czegoś przekazać, chcę coś konkretnego powiedzieć i ta osoba wymyśla coś zupełnie innego, to we mnie aż się gotuje. <laughs> Po prostu jest to taki element tej gry, który z jednej strony jest fajny, bo daje to te emocje, a z drugiej strony potrafi być frustrujący. Natomiast i co jest ogromnym plusem tej gry, ta gra jest na tyle prosta i ma na tyle proste zasady i jest na tyle szybka, że jakby ta początkowa frustracja i czy pierwsza rozgrywka nie jest męcząca. Wręcz przeciwnie, chce się zagrać jeszcze raz. I tutaj za chwilę wchodzi kolejna rzecz, która jest jeszcze większym plusem tej gry. Chodzi o to, że każdy scenariusz, który mamy, jest ich 40, jest coraz trudniejszy. To znaczy, te pierwsze wprowadzają nas w to, jak się gra. I jeżeli będziemy grać je po kolei, to jakby ten element frustracji, że coś nam nie tryta, coś nie zgrzyta, coś jest nie tak jak trzeba, nie wystąpi, bo my się właśnie ucząc tych scenariuszy krok po kroku, będziemy uczyć się też siebie. I to też jest bardzo fajne w tej grze, że trzeba tu się komunikować, mimo że AI nie może powiedzieć słowa i to jest bardzo trudne, to muszę <laughs> powiedzieć, bo zanim zagraliśmy naprawdę dobrze, żeby można to było w filmie pokazać, że AI, czyli ja, się nie odzywa, to było trudne z punktu widzenia osoby, która lubi gadać, więc no, nie sadzajcie do AI osoby, która lubi <laughs> gadać, bo będzie się tam męczyć. Natomiast sama gra jest naprawdę dobra, po prostu tu wszystko gra. To, że scenariusze są poukładane od najłatwiejszego do najtrudniejszego. To, że jest to wydane w małym, kompaktowym pudełeczku. Otwieramy i mamy śliczne komponenty. Ci mali kosmonauci drewniani są po prostu przesłodcy. Wszystko gra tu w tej grze, wszystko płynie, gdy zaczynamy grać i same podpowiedzi, które możemy przekazać tylko za pomocą symboli, które leżą i czasami trochę mamy więcej tych kafelków, trochę mniej, ale zawsze mamy Tylko te symbole spowoduje, że jest to też troszkę inna gra niż te dedukcyjne, które nas przyzwyczaiły do rozwiązywania zagadek. Tu nie ma łączenia jednego z drugim. Tu my musimy przekazać tą informację, to my musimy znaleźć klucz, żeby nasi kosmonauci <laughs> znaleźli klucz do odpowiedniego pokoju. Więc myślę, że ta gra jest naprawdę jedną z lepszych, a co jest jeszcze punktem takim dobrym, to że zagra w nią i ośmiolatek, i 88-latek. I każdy będzie się dobrze bawił. Zagra osoba, która dopiero zaczyna jakby zabawę z planszówkami i próbuje zobaczyć, co to jest, i wytrawny gracz, który lubi gry, które trwają po 10 godzin, siądzie przy tej grze i naprawdę będzie się dobrze bawił. Gra jest świetnie skonstruowana, pięknie wydana i wydaje mi się, że teraz na wakacje jest idealna w punkt. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam Was już na kolejny film. Będzie mi niezmiernie miło, jeżeli polajkujecie ten film, skomentujecie, najlepiej napiszcie, jakie są Wasze doznania grając w tą grę, bo to nie jest jakaś najnowsza gra, oraz zasubskrybujcie kanał. Dziękuję Wam serdecznie, do zobaczenia.